Dajmy się wypowiedzieć Amadeuszowi teraz.
Działa mi? Działa? Halo, halo. Działa mikrofon, więc słuchajcie. Teraz mnie pomówił przy wszystkich, powiem tak. Tylko niech się nie odzywa, ja, ja mu się nie wtrącałem, dobrze? Dopiero co była sprawa z Leksiem, że coś tam wysyłał do czternastolatki, później okazało się, później się okazało, że ona miała więcej, nieważne, ale cały internet potępił takie zachowanie. A y, jak na czternastolatkę napadli z nożami i ja stanąłem w jej obronie, to te, to właśnie popierasz, kurwa? Popierasz typów, którzy napadli na czternastolatkę z nożami, za których jeden miał akt oskarżenia o e, tam za, za, za seksualne coś tam, gdzie jego brat jakiś rok temu, chodziłem z jednym typem do klasy, w pięciu kurwa zgwałcili dziewczynę i je, ten chłop, z którym chodziłem do klasy, się powiesił. Okej, to nie, nie rozkminiam, czy był dobry, czy zły. Stanąłeś, kurwo, za gwałcicielami. Widzę, że nazwisko Polański zobowiązuje. Gwałciciel Polański od dzisiaj. A, a propos, daj mi dokończyć. A propos dziew...
To, co teraz powiedziałeś.
Dajcie mi, do, proszę dokończyć. Daj mi. A propos dziewczyn. Osta- znam wiele dziewczyn, które ty znasz i które mi mówiły, że je wykorzystałeś, kurwa, seksualnie, na przykład jak były pijane. Gwałciciel Polański. Jebać Polańskiego gwałciciela, nazwisko zobowiązuje gwałciciel Polański i tak, kurwa, zdechnie.
Brawo. Tak? To czekam, to słuchaj, teraz to, co powiedziałeś. Fajnie, fajnie, że to powiedziałeś, kurwa. Powiem ci, że czekam w takim razie na te dziewczyny. Bardzo chętnie bym się z nimi skonfrontował.
Nie wiem, czy będą chciały. Jeśli będą chciały, to się wypowiedzą.
Posłuchaj, wariacie, posłuchaj, wariacie, przecież to na ciebie, kurwa, krążyły screeny, gdzie wykorzystawa- wykorzystywałeś dziewczyny i pisałeś do nich, kurwa, jakieś, nie pamiętasz? To było na, na Fame House, nie pamiętasz, co było?
Czy wykorzystałem ją, tak? Ale ją wykorzystałem, no.
No, no i to nie było tak? Gwał... Dla mnie, mnie nazywasz gwałcicielem?
Nie, stary.
Kogo zgwałciłem?
A ty mnie, kurwa, sześćdziesiątką nazywasz?
Ty, posłuchaj.
To ja świadkiem, kurwa, koronnym jestem? Ktoś siedział chociaż za mnie jeden dzień?
Posłuchaj.
Nigdy nikt za mnie nie siedział nawet pół, kurwa, godziny. Co ty, kurwa, pierdolisz?
Posłuchaj, a ja, ja bardzo, słuchaj, ja ci powiem jedną rzecz. Ja bardzo chętnie wrócę do tej sprawy. Bardzo fajnie, że o tym powiedziałeś. Bardzo chętnie wrócimy.
Bardzo fajnie, no.
Ja wstawiłem się za...
I co?
Tak, ale posłuchaj, no, no, słucham, słucham.
Ostatnio? Co ostatnio o, poszło o to, że się tam do tego, kurwa, psychotropa i G S P pucował właśnie z tą sprawą i co ci, kurwa, powiedzieli? Poje, pojechali, kurwa, z tobą.
Kto ze mną pojechał?
No tak mów ci, wyjaśnili ci, kurwa, że co ty, obejrzeli se papiery, powiedzieli, że pierdolisz, kurwa.
Kto ze mną pojechał?
Jak nie, no to się, to powiedz, co powiedzieli.
Co? Dobra, czyli chcesz rozmawiać o tym, dlaczego wyzywałeś mnie?
No i co?
Nic takiego nie było.
No dobra, to się wypowiedzą, zobaczymy, kurwa.
Dobra, ja bardzo dobra, jeżeli chcesz, nie ma problemu. To jest właśnie ta sytuacja, o której on nie chciał rozmawiać.
Będziesz, kurwa, pomawiał ludzi.
Dobra, tak, pomawiam, ale...
Będziesz, kurwa, pomawiał ludzi.
Ty kurwa, ty nazwałeś mnie kurwa pedofilem, gwałcicielem, kurwa.
Umrzesz, kurwo!
To ty umrzesz właśnie za to, co powiedziałeś.
Umrzesz!
A wiesz o tym, a wiesz o tym, że teraz jest tutaj gość, który kurwa dopilnuje tego, żeby to było sprawdzone.
Umrzesz, chuj ci w serce! I zajebiście, i
Wiesz o tym, że to, to będzie
No
zajebiście, kurwa.
sprawdzone?
dobra, ale nazwałeś go frajerem, czyli że się gdzieś rozpruł na kumpli, tak?
Tak.
Masz to potwierdzone?
Tak, wystarczy wpisać w Google.
Nie, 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 oczywiście nie. Napadło, szczerze, byłem w gimnazjum, napadło...
Przecież tam jest napisane, że to ciebie chcieli napaść, a nie, a nie dziewczynę.
Na, zaczęło się od dziewczyny, stanąłem w obronie czternastolatki, bo do niej kilku dorosłych mężczyzn wyskoczyło. W tym mówię, że niektórzy byli za sprawy...
Ale przecież ty jesteś gangsterem, który łamie ludziom czaszki!
Ale w gimnazjum byłem dzieckiem!
Jesteś po wyrokach!
W gimnazjum byłem dzieckiem.
A...
A... A ty masz coś kurwa do dzieci?
Gimnazjum byłeś, miałeś szesnaście lat miałeś wtedy.
Czyli za... Dobra, to niech ktoś mi... Niech stanie ktoś prawilny, kto popiera napaść z nożami na czternastolatkę.
Ale nie, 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 ale ja tego nie popieram!
Czy jest tu jakiś prawilniak, który...
Masz, podnoszę ręce, ale to nawet nie chodzi o to, ja też nie popieram, kurwa. Ja nie popieram, nie popieram takich ludzi.
No to... Co kurwa pierdolisz teraz, że nie popierasz?
To pierdolę, ale ja nie powiedziałem.
Bronisz tych typów, co na czternastolatkę z nożami napadli, próbujesz mi zniszczyć życie, ale kurwa za to zdechniesz.
Nie, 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 nie obracaj. Posłuchaj, nie obracaj kota ogonem. Ja po prostu nie popieram pseudo... Nie, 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 ale daj mi dokończyć, nie, nie przerwałem cię.
Obracasz, to cię będę w oktagonie.
Ja nie popieram pseudogangsterstwa, którym ty się kreujesz. Kreujesz się na gangstera, kreujesz się kurwa na mordercę, łamiesz ludziom czaszki, rozpierdalasz wszystkim mordy, a co przy pierwszej lepszej okazji pójdziesz strzelać z ucha, kurwa.
Ta? Rozjebałem się na kumpli, tak?
Tak, nie wiem, kurwa, ale, stary, no, ale słuchaj, to nie rób siebie gangstera.
Na kumpli, tak? Się rozjebałem, tak?
Ja robię z siebie gangstera, kurwa.
Ja nie...
Stary, ja
Chłopaki,
W
miałem...
ja bym chciał, ja bym chciał domknąć, ja bym chciał domknąć ten spór.
porównaniu do ciebie to jestem kurwa Don Vito Corleone, ojcem chrzestnym jebanym. Kurwa, Związek Hitów na wolności, Adrian Frajer Polański, kurwa.
Możemy zrobić face to face'a?